No i mamy to, najnowsza publikacja Bazylejskiego Indeksu Przeciwdziałania Praniu Pieniędzy na rok 2025. I powiem szczerze, rzuca ona zupełnie nowe światło na globalną walkę z nielegalnymi finansami. W dzisiejszej analizie przyjrzymy się z bliska kluczowym wnioskom, zobaczymy, co się dzieje na świecie i, co najważniejsze, sprawdzimy, jak w tym wszystkim odnalazła się Polska. No to co? Zaczynajmy!
Na początek postawmy sobie fundamentalne pytanie. Bo wiecie, z jednej strony mamy coraz ostrzejsze przepisy, regulacje gonią regulacje, a z drugiej tegoroczny raport pokazuje, że w najlepszym razie stoimy w miejscu, a w niektórych regionach, co gorsza, nawet się cofamy. Skuteczność wykrywania przestępstw finansowych niestety wciąż jest niska, a to jest naprawdę poważny powód do niepokoju, zwłaszcza dla całego sektora finansowego.
Okej, szybki rzut oka na to, co nas dzisiaj czeka. Najpierw wyjaśnimy sobie, czym w ogóle jest ten cały bazylejski indeks, potem sprawdzimy globalne trendy, zobaczymy, kto jest na topie, a kto, no cóż, na samym dole. Później weźmiemy pod lupę Polskę i na koniec, co z tego wszystkiego wynika dla firm, czyli konkrety.
No to jedziemy z pierwszym punktem. Zanim zanurzymy się w liczby i rankingi, musimy mieć solidne podstawy. A więc, co tak naprawdę mierzy ten indeks i dlaczego, no właśnie, dlaczego wszyscy w branży tak uważnie się mu przyglądają?
Więc o co w tym chodzi? Najprościej mówiąc, to taki wiodący, niezależny, globalny ranking, który sprawdza ryzyko prania pieniędzy i finansowania terroryzmu. Ale uwaga, i to jest super ważne. Indeks nie mówi nam, ile pieniędzy jest pranych w danym kraju. Nie, nie. On działa bardziej jak test systemu odpornościowego państwa. Sprawdza, na ile dany kraj jest podatny na te zagrożenia, a na ile jego systemy są w stanie się przed nimi bronić.
A jak się liczy ten końcowy wynik? Cóż, składa się na niego 5 głównych elementów. I spójrzcie tylko na to, aż połowę, 50% całej wagi stanowi jakość prawa i instytucji. To mówi wszystko, prawda? Bez solidnych przepisów i, co ważniejsze, ich egzekwowania, cały system po prostu leży. Reszta to, jak widać, ryzyko korupcji, przejrzystość finansów, kwestie polityczno-prawne i na końcu przejrzystość publiczna.
Dobra, wiemy już, jak to działa, a teraz przejdźmy do sedna, czyli co nowego mówi nam tegoroczny raport o sytuacji na świecie. A muszę przyznać, że wnioski są, no, co najmniej zaskakujące. Wygląda na to, że globalna mapa ryzyka trochę się przesuwa i to w kierunkach, których byśmy się nie spodziewali.
Okej, spójrzmy na tę liczbę. 5,28. To jest globalna średnia ryzyka. I na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że jest minimalnie lepiej niż w zeszłym roku. Stabilnie. Ale to tylko pozory. Bo jak zajrzymy pod tą liczbę, jak zaczniemy grzebać w szczegółach, to okazuje się, że kryje się tam historia, która jest o wiele bardziej skomplikowana i szczerze mówiąc trochę niepokojąca.
I tutaj dochodzimy do kluczowego trendu, który autorzy raportu nazwali powolnym dryfem ku środkowi. Co to znaczy? To bardzo ciekawe. Z jednej strony mamy kraje, które zawsze były w ogonie, te z wysokim ryzykiem, zwłaszcza w Afryce. I one, co super, robią postępy, idą do góry. Ale z drugiej strony mamy kraje rozwinięte, ten bezpieczny Zachód, który zaczyna się osuwać, traci swoją przewagę, staje się bardziej podatny na zagrożenia. Świat się jakby wyrównuje, ale nie do końca w ten sposób, w który byśmy chcieli.
I zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Na zachodzie spada przejrzystość finansowa. To bardzo zła wiadomość, zwłaszcza teraz, w erze wirtualnych aktywów. A w kontrze mamy Afrykę subsaharską. Proszę bardzo, aż 7 na 10 krajów, które najbardziej się poprawiły, pochodzi właśnie stamtąd. Brawo dla nich. Ale jest też kubeł zimnej wody. Prawie 40% krajów Unii Europejskiej pogorszyło swoje wyniki. To naprawdę daje do myślenia.
Okej, po tej globalnej perspektywie czas na konkrety. Zobaczmy, jak to się przekłada na ranking. Kto jest prymusem, a kto, no cóż, musi odrobić lekcję. Zacznijmy od tej mniej przyjemnej części listy, krajów z najwyższym ryzykiem. Nie jest zaskoczeniem, że to często miejsca dotknięte konfliktami, gdzie prawo jest po prostu słabe. W tym roku w tej niechlubnej czołówce mamy Birmę, Haiti, Demokratyczną Republikę Konga, Czad i Gwineę Równikową. Te wysokie wyniki to niestety odbicie naprawdę głębokich systemowych problemów.
Ale żeby nie było tak ponuro, spójrzmy na drugi koniec skali, na liderów. I mamy powrót na szczyt. W tym roku numerem 1, krajem z najniższym ryzykiem, znów jest Finlandia. Gratulacje! A tuż za nią w ścisłej czołówce Islandia, San Marino, Dania i nasza sąsiadka, Estonia. To właśnie te kraje pokazują, jak to powinno wyglądać, wyznaczają światowe standardy.
No dobrze, a teraz to, co pewnie wszystkich nas interesuje najbardziej. Czas na Polskę. Zobaczmy, jak wypadliśmy w tym roku i jak wyglądamy na tle regionu, naszych sąsiadów i najważniejszych partnerów.
No i mamy wynik dla Polski. To 4,49. I tu od razu ważna informacja. Niestety jest gorzej niż rok temu. Wtedy mieliśmy 4,34, więc ryzyko wzrosło. Może się wydawać, że to niewielka zmiana, ale to wpisuje się w ten niepokojący regionalny trend. To jest czerwona lampka, której absolutnie nie można zignorować.
A jak to wygląda w porównaniu z sąsiadami? No cóż, spójrzmy. Ryzyko rośnie też u naszego kluczowego partnera, czyli w Niemczech, i to sporo, bo mają prawie 5 punktów. Co ciekawe, lepiej od nas radzą sobie Czechy i Słowacja. Tam ryzyko nawet spadło. Z kolei na Litwie, podobnie jak u nas, jest gorzej. Ten jednoczesny wzrost ryzyka w Polsce i w Niemczech to naprawdę powinien być głośny sygnał alarmowy dla wszystkich działów compliance.
Okej, przeanalizowaliśmy liczby, trendy, rankingi, ale sama analiza to za mało. Najważniejsze pytanie brzmi, co teraz? Co firmy, co instytucje finansowe mogą i powinny zrobić z tymi informacjami? Jak przełożyć to na codzienną pracę?
Mam tu trzy konkretne, praktyczne kroki, które warto rozważyć. Po pierwsze, aktualizacja tabel ryzyka geograficznego. To absolutna podstawa. Skoro Polska i Niemcy mają wyższy wynik, trzeba się zastanowić, czy wewnętrzna ocena ryzyka dla tych krajów jest wciąż aktualna. Po drugie, warto przyjrzeć się, jak stosowane są uproszczone środki bezpieczeństwa. Raport wprowadza nową, ciekawą kategorię niższego ryzyka, która może pomóc robić to bardziej precyzyjnie. I wreszcie, po trzecie, co jest mega ważne, nie patrzmy tylko na ogólny wynik. Trzeba kopać głębiej. Jeśli mamy klienta z branży krypto, sprawdźmy subwskaźnik dotyczący ryzyka oszustw. To daje o wiele pełniejszy obraz.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z taką myślą do przemyślenia, bo ten cały dryft ku środkowi, ta pogarszająca się sytuacja na Zachodzie, to nie są tylko cyferki w tabelce. To potężny sygnał, że dotychczasowe założenia dotyczące ryzyka mogą być już nieaktualne, a nowe zagrożenia mogą pojawiać się tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy. To jest coś, nad czym naprawdę warto się zastanowić. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam oczywiście do artykułu na blogu Bankowe ABC. Na blogu znajdziecie również mnóstwo innych przydatnych informacji na temat finansów. Link jest jak zawsze w opisie filmu. Do usłyszenia.